Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Chrystus, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie ma to jak powrót po długim czasie do domu. I szczególnie kiedy widzimy drzwi otwarte do naszego domu, to jeszcze bardziej się cieszymy, bo to znaczy, że ktoś na nas czeka. Ktoś otworzył już nam drzwi. Jest to zawsze wspaniały moment, kiedy możemy wrócić po długim czasie do domu. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. No i właśnie dzisiaj Chrystus mówi nam to samo, że wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka, bo idę przygotować wam miejsce w domu mojego Ojca. Mamy miejsce w niebie. Tam jest nasz dom. Wyszliśmy od Boga i do Boga zmierzamy. Mamy być w domu Boga. On tam na nas czeka. Jakże wspaniały jest to obraz, jaki wspaniały jest to Bóg, który na nas czeka w niebie, który nam przygotuje mieszkanie. On chce mieszkać z nami. E, może nie wszyscy by chcieli z nami mieszkać, <laughs> e, bo ktoś zna nasze, nasz charakter, nasze słabości, ale Bóg mówi dzisiaj każdemu z nas, ja chcę z Tobą mieszkać w domu, idę Ci przygotować miejsce. Więc nie martw się przyszłością. Nie szukaj jakichś, nie wiem, wielkich rzeczy, co będzie w przyszłości. Przyszłość jest zapewniona. Pan Bóg na Ciebie czeka w niebie. Tylko pytanie, czy chcesz z tego skorzystać. To jest zaproszenie, które On Tobie daje i Ty musisz się zdecydować, czy chcesz być w niebie, czy chcesz być gdzie indziej. Zobacz, jak żyjesz i zobacz, czy zmierzasz ku niebu, czy bardziej trzymasz się tej ziemi materialnej, tego świata tutaj. Ten świat tutejszy to tylko przejście, to tylko pielgrzymka, która ma nas zaprowadzić do domu Ojca. I to jest Ojciec, który zawsze na nas czeka. To jest Ojciec, który jest miłosierny. I mieszkać z tym Ojcem to jest najpiękniejsza rzecz. Tak jak widzimy tutaj na tym obrazie Ojca, który czeka na ciebie, który chce cię przytulić. Więc dzisiaj zacznij żyć dla nieba, nie dla tego świata. Pięknego dnia. Z Bogiem.